Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o bardzo kontrowersyjnym i bardzo poważnym temacie, czyli o tym, czy Hiszpanie potrafią mówić po hiszpańsku, a Polacy po polsku. I jeśli nie rozpoznajecie jeszcze tego miejsca, w którym jestem, jestem w Wiedniu, tam za mną on właśnie majaczy, tam w dole być może widzicie pałac Schönbrunn i wybrałem to miejsce do nagrania tego odcinka dlatego, że jest ono niejako neutralne, przynajmniej pod względem językowym i również w pewien sposób spaja historycznie ziemie polskie z ziemiami hiszpańskimi, a zatem również język polski z językiem hiszpańskim. Dlatego oprócz tego mam również nadzieję, że nikt tutaj mnie nie usłyszy, że mówię takie herezje i nikt mnie nie pobije, ale między innymi dlatego wybrałem to właśnie miejsce, bo Carlos Quinto, kiedy panował, Karol piąty Habsburg, to ziemie polskie w okolicach Wrocławia należały do niego, Austria tutaj, Wiedeń należał do niego i Hiszpania, Wyspy Kanaryjskie, gdzie teraz mieszkam, również należały do Carlosa Quinto. A zatem z tego neutralnego miejsca będziemy omawiać ten kontrowersyjny temat. Zapraszam.
Chciałbym pozdrowić serdecznie Easy Spain Barcelona, sponsora tego odcinka, czyli noclegi u Polaków w Barcelonie. A teraz zaczynamy.
I możecie sobie pomyśleć, Oskar, cóż ty nam znowu za głupoty opowiadasz? Przecież wiadomo, że Hiszpanie potrafią mówić po hiszpańsku, a Polacy potrafią mówić po polsku. Jest to jasne i oczywiste. Więc po co w ogóle nagrywać taki odcinek? Zaraz wam powiem, o co mi chodzi. Jakieś dwa miesiące temu dodałem quiz na moich mediach społecznościowych, na Facebooku i na Instagramie, na które to konta was zapraszam, tak na marginesie. I jako że promuję tam moje kursy, głównie gramatyczne, to zadaję pytania A B C D zwykle i staram się, żeby jedna lub więcej odpowiedzi było poprawnych, żeby przetestować wiedzę gramatyczną i zachęcić tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jak się konstruuje pewne rzeczy, do kupna tego kursu lub wszystkich trzech, które są tam dostępne na platformie eduj kropka p l. W każdym razie w tej sytuacji chodziło o to, że byłem w Madrycie, dodałem swoje zdjęcie z Madrytu i napisałem w quizie coś takiego, że gdybamy sobie teraz i mówimy, że nawet gdyby była tutaj jakaś plaża, to nie mielibyśmy ochoty się wykąpać, czy coś w tym stylu. Nie pamiętam już dokładnie pytania. W każdym razie chodziło o to, żeby wybrać odpowiedni tryb. Jest to, jak widzicie, gdybanie. W Madrycie tam koło mnie nie było żadnej plaży, a zatem w tym momencie gdybam sobie i mówię, nawet gdyby była tu jakaś plaża, to i tak nie miałbym ochoty się wykąpać. Zatem jest to czysto hipotetyczna, nierealna sytuacja, dlatego że tej plaży tam nie ma. Co musimy w takim momencie zrobić?
Książkowo powinno być po jednej stronie subjuntivo imperfecto, po drugiej stronie condicional, dlatego że gdybamy w tym momencie o teraźniejszości, o tym, co się dzieje teraz. Teraz nie ma tutaj plaży yy, i gdybamy, że nawet gdyby była, to byśmy się nie chcieli wykąpać. Jak zatem powinniśmy to ułożyć poprawnie po hiszpańsku? Powinniśmy powiedzieć aunque hubiera una playa por aquí cerca, może być już bez cerca, jeśli nie chcemy dodać blisko, to obojętnie, i po przecinku no tendríamos ganas de bañarnos, na przykład. Czyli aunque hubiera una playa por aquí cerca, no tendríamos ganas de bañarnos. Co to znaczy? To znaczy, że tej plaży nie ma i tu jest to subjuntivo imperfecto właśnie potrzebne. Gdyby była, nawet gdyby była, to i tak byśmy się nie wykąpali, nie mielibyśmy ochoty się wykąpać. W tym momencie mamy condicional, tryb przypuszczający. Tak to zdanie powinno poprawnie wyglądać. Ja dałem tam cztery odpowiedzi, tylko jedno było hubiera, drugie było haya i jakieś inne jeszcze formy czasownika haber. Już nie pamiętam dokładnie jakie, trzy dałem tam condicional, żeby pomieszać. W każdym razie chodziło o to, żeby wybrać hubiera. I teraz na Facebooku dostałem odpowiedź, że jedna z moich segidorek, jedna z moich followerek zapytała swoich znajomych, czterech znajomych różnych hiszpańskich o to, jakby rozwiązali ten quiz, jakby rozwiązali tę zagadkę. I co ciekawe, ci Hiszpanie odpowiedzieli, że różne odpowiedzi tak naprawdę są poprawne, a zatem między samymi Hiszpanami nie było zgody co do tego, która z odpowiedzi jest poprawna. I skupili się na tych najbardziej poprawnych, czyli na hubiera i haya. I teraz jedna osoba odpowiedziała, tak jak ja zasugerowałem w mojej odpowiedzi, że poprawne jest hubiera w tej sytuacji. Dwie osoby odpowiedziały, że w tej sytuacji zarówno hubiera, jak i haya są poprawne, czyli zamiast aunque hubiera una playa, to aunque haya una playa por aquí cerca. Czwarta zaś osoba, ku mojemu zdziwieniu, powiedziała, że tylko i wyłącznie haya jest poprawne. I dlatego właśnie, że są takie rozbieżności pomiędzy samymi native'ami, postanowiłem nagrać ten odcinek. W komentarzach dostałem również e, odpowiedź, że no oczywiście nasz mistrz poprawia nawet Hiszpanów, bo wytłumaczyłem, dlaczego moim zdaniem tylko i wyłącznie hubiera jest tutaj poprawne w tej konkretnej sytuacji. E, no w każdym razie osoba, która powiedziała, że haya jest poprawną odpowiedzią na ten quiz, na to pytanie, jest dziennikarzem. I to jeszcze bardziej mnie zastanowiło. Zaraz wam odpowiem, dlaczego haya w tym momencie nie jest poprawne, choć do, gramatycznie mogłoby być dopuszczalne, tylko że w innej sytuacji. Ta różnica jest tak naprawdę dość prosta. Chodzi tutaj o to, że jeśli powiem aunque haya una playa por aquí cerca, To mówię, że nawet jeśli jest tutaj jakaś plaża, to ja i tak nie mam ochoty się wykąpać, albo ja i tak nie miałbym ochoty się wykąpać. Tam może być też kondicional w drugiej części zdania, jest to dopuszczalne, choć nie aż tak książkowe. W każdym razie do tej sytuacji, którą podałem ja, gdzie jestem pewien, że tutaj w Madrycie koło mnie nie ma żadnej plaży, muszę powiedzieć aunque hubiera una playa por aquí, bo ja wiem, że tam żadnej nie ma. To znaczy, że muszę sobie pogdybać i zrobić z tego sytuację nierealną. Dlatego właśnie zastanowiło mnie, bo choć domyślałem się, że te osoby, które powiedziały, że obie odpowiedzi są poprawne, miały na myśli to, że nie wiedziały być może, jaki podałem wcześniej kontekst sytuacji, bo kontekst sytuacji podałem po polsku. A zatem nie wiedziały i powiedziały, że gramatycznie obie odpowiedzi są poprawne. I okej, bardzo w porządku. W każdym razie do tej sytuacji, którą ja podałem, do tego kontekstu poprawna była tylko i wyłącznie odpowiedź hubiera. Bardzo natomiast zastanawiająca była odpowiedź tego czwartego dziennikarza, który powiedział, że tylko i wyłącznie może być aunque haya, a odrzucił zupełnie hubiera, która jest najbardziej książkowym przykładem na taki drugi okres warunkowy, choć nie są to zdania warunkowe, tylko przyzwalające, nieważne, w każdym razie na gdybanie w czasie teraźniejszym i w przyszłości. Musi być tutaj po prostu subjuntivo imperfecto, żeby oddać to gdybanie. W moim komentarzu odpowiedziałem, że nie chodzi tutaj o żadne poprawianie Hiszpanów, o żadne mistrzowanie, ani nic takiego. Chodzi o to tylko, że ja, robiąc ten kanał, mam odpowiedzialność pilnować takich rzeczy, takich niuansów, pilnować moich własnych błędów i przekazywać wam wiedzę tak dobrze, jak tylko potrafię. Co nie znaczy oczywiście, że nie robię błędów, bo robię błędy jak każdy. Ale ta sytuacja zwróciła moją uwagę z powodu jednej rzeczy. Jeśli konsultujecie coś z native'ami, to bierzcie to, co oni mówią, z pewną dozą podejrzliwości. To znaczy, nie wierzcie im na słowo, że tak jak się mówi, tak jak oni mówią, to jest zawsze poprawnie. Oczywiście nie chcę być tutaj za bardzo nauczycielski i proskryptywny. Proskryptywna gramatyka to taka, która narzuca jakieś reguły, jakieś zasady językowe, a deskryptywna, czyli ta opisująca, po prostu opisuje język i nie narzuca żadnych zasad. Jest to odwieczny konflikt pomiędzy językoznawcami, czy powinniśmy iść w stronę bardziej proskryptywną, czy deskryptywną. Ja oczywiście jestem za tym, żeby iść w bardziej deskryptywną stronę, tylko że ja mam też obowiązek nauczyć was poprawnego gramatycznie hiszpańskiego, takiego trochę proskryptywnego. To znaczy, że jeśli będziecie chcieli zdawać jakiś egzamin, czy chcielibyście się wypowiadać na poziomie bardziej akademickim, to to musicie wiedzieć, w której sytuacji która odpowiedź jest poprawna, która wersja co dokładnie, co konkretnie oddaje. Dlatego właśnie zastanowiła mnie odpowiedź tego dziennikarza. Czy on nie za bardzo rozumie koncept tego, jak to działa, że tutaj może być i musi być hubiera w tej konkretnej sytuacji?
To właśnie skłoniło mnie do nagrania tego odcinka, dlatego że tak jak odpisałem moim segidorom w komentarzu, moim followersom, chodzi tutaj o to, że nie zawsze nasi nativi będą mieć rację, zwłaszcza jeśli językiem się nie zajmują. No a dziennikarze w dzisiejszych czasach językiem per se już zajmować się nie muszą, nie muszą iść na filologię, po prostu piszą, mówią tak, żeby było ciekawie, a niekoniecznie tak, żeby było poprawnie. Zasugerowałem również, że Polacy tak samo nie potrafią mówić po polsku, jak i Hiszpanie nie potrafią mówić po hiszpańsku w stu procentach poprawnie, bo nikt nie jest w stanie w stu procentach poprawnie mówić. Ale ci, którzy zajmują się językiem i którzy zwracają uwagę na pewne rzeczy, to albo są swoich błędów bardziej świadomi, albo są przynajmniej przyzwyczajeni do tego, żeby większą wagę przykładać do tego, żeby być poprawnym językowo. Tylko o to tutaj wyłącznie chodzi. Przejdźmy teraz do tego, czy Polacy potrafią mówić po polsku, czy my potrafimy mówić w naszym własnym języku w stu procentach albo przynajmniej blisko stu procent poprawnie. Gdyby któryś z waszych hiszpańskich znajomych obserwował, śledził jakiś kanał na YouTubie i uczyłby się polskiego dzięki temu kanałowi, nazywałby się on pewnie Mówię po polsku, Hablo Polaco czy coś takiego i autor tego kanału dałby quiz dla obcokrajowców, którzy uczą się języka polskiego. Tutaj przypuszczam, że autor taki, jeśli chciałby być podchwytliwy, to nie uderzałby w czasy. Czasy i tryby są trudniejsze w języku hiszpańskim niż w języku polskim. W języku polskim trudniejsza jest deklinacja na przykład, więc szedłbym raczej w tę stronę i zadałbym quiz na przykład taki, czy mówi się, że używam to narzędzie, czy mówi się, że używam tego narzędzia. A i B tylko fifty fifty, można oczywiście strzelić, ale jeśli zadacie sobie takie pytanie i waszym polskim znajomym, to gwarantuję wam, że odpowiedzi będą różne. Niektórzy odpowiedzą, że tylko A, niektórzy, że tylko B, niektórzy, że i A i B, no bo przecież tak się mówi. A co jest poprawne? Jeśli chcemy zdawać test z polskiego, poprawna jest tylko jedna odpowiedź, bo tutaj musimy użyć dopełniacza, tak jak ja teraz, bo poużywać musimy użyć właśnie dopełniacza. Używać łączy się z dopełniaczem, a nie z biernikiem. Używamy kogo czego, narzędzia, a nie używamy kogo co. I jak widzicie, mamy tutaj przykład na to, że my nativi, i ja również bardzo często na tym się łapię, że muszę pomyśleć, czy ten przypadek jest dobry, czy inny przypadek jest dobry i szczerze mówiąc, gdybym językiem się nie zajmował, choć polskim się nie zajmuję, ale jednak mimo to, że zajmuję się językiem ogólnie, to siłą rzeczy również na polski zwracam większą uwagę, no bo po polsku tłumaczę wam różne hiszpańskie niuanse, więc swoją drogą tak czy inaczej Muszę się polskim jakoś tam zajmować. Ale jeśli zapytamy zwykłego native'a, który może być bardzo inteligentną, wyedukowaną osobą, ale nie zajmującą się po prostu językiem, to uzyskamy różne odpowiedzi. W zależności od tego, jak bardzo ta osoba przykłada się, jak bardzo jest świadoma takich właśnie drobnostek, które przecież są podstawą języka polskiego. Deklinacja jest na każdym kroku i jest bardzo ważna w polskim języku, a tak bardzo dla nas samych trudna i podchwytliwa. Kolejny przykład bardzo częstego polskiego błędu. W Grudziądzu i koło Grudziądza, ogólnie na północy, bardzo wiele osób mówi: robiłem coś przez półtorej dnia, albo przez półtorej tygodnia, albo przez półtorej miesiąca, albo przez półtorej roku. Używają zatem półtorej. Za to na południu, zwłaszcza na Śląsku, na Dolnym Śląsku też, choć w Łódzkim i też to się zdarzyło, że słyszałem osoby z Łódzkiego, które mówią, że robiły coś przez półtora godziny. I mówią tutaj półtora godziny. Jak widzicie, obie te wersje są niepoprawne, mimo że tak się mówi. I teraz nasz biedny obcokrajowiec uczący się języka polskiego, jeśli zapytałby którejkolwiek z tych osób, dostałby błędne odpowiedzi. A nie jest to błąd kardynalny, mówi się tak, wiele osób tak mówi tak naprawdę, bo nie zwracają te osoby być może takiej wielkiej uwagi na kwestie językowe. Po prostu mówią naturalnie, bez myślenia. Tymczasem to jest akurat proste, powinno być przynajmniej teoretycznie, że półtora tygodnia, jeśli jest męskie, to musimy dostosować do półtora, a półtorej tylko i wyłącznie jak jest żeńskie, czyli półtorej godziny, ale półtora tygodnia, półtora dnia, półtora miesiąca. Tak to powinno brzmieć, a jak często przecież popełniamy ten właśnie błąd i bardzo wiele innych podobnych błędów. Kolejny przykład na taki quiz dla uczących się języka polskiego, którzy może mogliby zapytać jakichś swoich polskojęzycznych kolegów, jak się mówi. Jeśli nie zajmują się oni językiem, na pewno będą często popełniać te błędy również. Dzisiaj jest szóstego kwiecień, szóstego kwietnia. Dzisiaj jest szóstego kwietnia. Słyszę tak naprawdę wszystkie te trzy opcje, a tylko jedna jest poprawna, bo dzisiaj jest kto co? Szósty, ale kogo czego? W nawiasie miesiąca kwietnia. Szósty dzień kwietnia, czyli musi być tutaj dopełniacz. Kwiecień musi być w dopełniaczu, musi być tutaj kwietnia, a zatem dzisiaj jest szóstego kwietnia. Tylko ta odpowiedź jest poprawna, a gwarantuję, że w tym przypadku również dostalibyśmy szereg, cały wachlarz różnych kombinacji, że to i to jest poprawne, albo to i to jest poprawne, albo tylko i wyłącznie to, tylko i wyłącznie to i tylko część z tych odpowiedzi byłaby tak naprawdę poprawna. I w tym momencie nasz hipotetyczny autor bloga czy też kanału Mówię po polsku musiałby podać tę właśnie jedną odpowiedź, która jest poprawna. Nie Te wszystkie, bo tak się mówi, bo tak mówi wujek Mietek, albo tak mówi sąsiad Wiesiek, albo inny Zenek spod bramy. Chodzi o to, że my mamy obowiązek starać się przynajmniej przekazywać wam tę poprawną, tę akademicką wiedzę. Dlatego, że jeśli będziemy uczyć się mówienia po polsku u Wieśka z bramy, no to nie będziemy przygotowani jako obcokrajowcy na to, żeby znaleźć dobrą pracę i wypowiadać się tam elokwentnie, lub też żeby wygłosić wykład na uniwersytecie, ani nic podobnego. W tym momencie jesteśmy skazani na rejestr wujka Wieśka, czy też Zenka z bramy. Nie obrażając oczywiście nikogo, nie chodzi tutaj o to, że któryś rejestr jest wyższy, czy niższy, czy lepszy, czy gorszy. Nie chodzi tutaj zupełnie o to, mówię to jedynie humorystycznie, nie trzeba tutaj mieć pretensji do nikogo, że używa języka w taki czy w inny sposób. Chodzi tylko o to, żeby mieć świadomość, że nie wszyscy nativi mówią poprawnie, akademicko, wyedukowanie po hiszpańsku, po polsku czy w jakimkolwiek innym języku. Tylko o to tutaj chodzi. No to na sam koniec, jako że tutaj zajmujemy się językiem hiszpańskim, jeszcze jeden quiz dla waszych hiszpańskojęzycznych znajomych. Jest poprawna wersja detrás de mí, detrás mío, detrás mía? A B C? Która z tych opcji jest poprawna? Po odpowiedź zapraszam do opisu pod spodem. Ale gwarantuję wam, że powiedzą wam różne wersje, a tylko jedna jest poprawna w tym momencie. Pozdrawiam was zatem bardzo serdecznie z habsburskiego, majestatycznego Wiednia. Jeszcze jedna ciekawostka łącząca mnie i Carlosa Quinto, Karola Piątego. Poza Grudziądzem, gdzie spędziłem większość moich młodzieńczych lat, nie mieszkałem w żadnym innym mieście, ponad miesiąc, nie na wakacje, które nie należałoby kiedyś do niego, które nie należałoby do jego państwa, do jego domeny. Chodzi tutaj o to, że studiowałem we Wrocławiu. Wtedy należał on do Carlosa Quinto. Później, w, w trakcie właściwie, robiłem Erasmusy w Sewilli, w Saragossie, oczywiście posiadłości Carlosa Quinto, praktyki w Las Palmas de Gran Canaria, gdzie teraz mieszkam zresztą, posiadłości Carlosa Quinto, Erasmus w Palermo na Sycylii, posiadłość Carlosa Quinto i później dwa Erasmusy nie moje, ale mojej dziewczyny, ale też mieszkałem w tych miastach, w Rijece w Chorwacji, posiadłość Carlosa Quinto i w Pradze pięć miesięcy, gdzie też pracowałem z językiem hiszpańskim, dodam również posiadłość Carlosa Quinto. A zatem wtedy, gdybym żył w czasach Carlosa Quinto, nie robiłbym Erasmusa, tylko wymianę wewnątrzpaństwową. E, oczywiście przypuszczam, że gdybym żył rzeczywiście w czasach Carlosa Quinto, nie dostałbym Erasmusowego stypendium, a dostałbym raczej wyrok śmierci e, przez e, ćwiartowanie albo przez spalenie na stosie. Coś by tam na pewno na mnie znaleźli. W każdym razie pozdrawiam Was jeszcze raz stąd bardzo serdecznie. Dziękuję Wam, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak było, to dajcie łapkę w górę. Jeśli ten odcinek był dla Was ciekawy, użyteczny, zostawcie również komentarz. Ja będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi patroni, którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału Hablo Español byłby na pewno niemożliwy. Jeśli wy też chcecie zostać patronami kanału, odwiedźcie serwis patronite kropka p l. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, żeby mieć stały dostęp do nowych, świeżych materiałów do nauki języka hiszpańskiego. A jeszcze lepiej będzie, jak klikniecie ten mały dzwoneczek. Wtedy na pewno nie ominie Was żaden nowy odcinek. I teraz to już naprawdę wszystko. Dziękuję raz jeszcze i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.